Czy bóle głowy mogą być objawem choroby endokrynologicznej? Mogą. Tu doktor Jagoda. Pomogę Ci zrozumieć, jak działają Twoje hormony. Często w endokrynologii nie są one izolowanym, czyli jedynym objawem. Najczęściej towarzyszą im też inne charakterystyczne objawy, na przykład tak jest w akromegalii, czyli chorobie spowodowanej nadmiarem hormonu wzrostu. Wtedy oprócz bólów głowy pacjenci skarżą się też na powiększenie rąk i stóp, zmianę rysów twarzy, ale także skarżą się oni na obrzęki czy nadmierną potliwość. Natomiast czasami bóle głowy mogą być jedynym objawem choroby endokrynologicznej. Tak jest na przykład w guzach przysadki. Przysadka jest to organ wydzielania wewnętrznego, czyli który produkuje hormony, jest częścią mózgu i nadzoruje działanie innych narządów, które produkują hormony, na przykład tarczycy, jajników czy jąder. Jeżeli Twoje bóle głowy są bardzo silne, nie reagują na zwykłe środki przeciwbólowe, trwają od dłuższego czasu, pojawiają się często, na przykład kilka razy w tygodniu, towarzyszą im zaburzenia neurologiczne, jak na przykład zaburzenia widzenia, to koniecznie skonsultuj się ze swoim lekarzem. W przypadku guzów przysadki badaniem potwierdzającym ich obecność jest rezonans magnetyczny przysadki. Jeśli spodobał Ci się ten film, zaobserwuj mój profil. Do zobaczenia!